Ja jako osoba na początku najbardziej cierpiąca zastanawiałam się, czy przypadkiem te rekolekcje nie powinny się nazywać rekolekcje uzdrowiennicze. Ale później doszłam do tego, że one się właściwie bardzo dobrze nazywają, że to są rekolekcje z postem, bo post uzdrawia. A ja z postem do tej pory byłam troszkę na bakier. I to docenienie siły postu, to mi się najbardziej podobało. I to chyba też, ja powiem tak najbardziej od siebie, chociaż ja mieszkam w linii prostej 500 metrów stąd, to mimo że mam tak blisko, to muszę powiedzieć, że byłam aż tak daleko, bo to trzeba, tak jak ksiądz powiedział, wyjść na tą pustynię. I chyba jak się właśnie wyjdzie na tą pustynię, to się właśnie zobaczy to i doświadczy tego uzdrowienia. Ja robiąc sobie podsumowanie, takie swoje własne, prywatne podsumowanie, chciałam to podzielić na uzdrowienie fizyczne, duchowe, umysłowe, ale to się raz się da, a raz się w ogóle nie da. Więc jeśli ktoś w jakiejś dziedzinie, ja może przyszłam tutaj z potrzebą uzdrowienia fizycznego, ale doznałam i duchowego, i umysłowego, i w wielu innych dziedzinach.